Piłkarze, którzy latem odejdą za darmo. Dokładnie tak, w dzisiejszym materiale przygotowałem dla was zestawienie piłkarzy tej najwyższej klasy, którzy wciąż nie przedłużyli kontraktu ze swoim obecnym klubem, no i latem będą mogli odejść na zasadzie wolnego transferu, co oznacza, że ich przyszły klub może naprawdę zaoszczędzić i przeprowadzić świetną transakcję. Historia wolnych transferów jest bardzo ciekawa, bo chociażby Robert Lewandowski trafił do Bayernu Monachium właśnie jako wolny zawodnik, a wszystko wskazuje na to, że w to lato będzie jeszcze ciekawiej. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście odcinek dotyczący najlepszych transferów za darmo. Wydaje się być to ciekawy pomysł, także czekam na wasze komentarze. A teraz bez przedłużania zaczynamy od Anthony'ego Martiala. Niestety Francuz jest na wylocie z Manchester United, do którego trafił w dwa tysiące piętnastym roku. Martial ma przed sobą ostatnie miesiące kontraktu z Czerwonymi Diabłami, no i nic nie zanosi na to, by władze United przedstawiły zawodnikowi ofertę przedłużenia umowy. Brytyjskie media podają informację, że jego odejście jest już praktycznie pewne i podaje się nazwy kilku klubów, które będą chciały wykorzystać sytuację Martiala i dać mu szansę u siebie. Historia napastnika na Old Trafford należy do tych z rodzaju niespełnionych oczekiwań. Gdy przybył do Anglii, to widziano w nim przyszłego zdobywcę złotej piłki. Lecz Martial z każdym sezonem spisywał się coraz gorzej. Jego prime przypadł na sezon dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Wtedy Francuz wyceniany był aż na sześćdziesiąt pięć milionów euro, no i grał na swoim najwyższym poziomie. Co ciekawe, to mimo tego, że zawodnik w ostatnich latach kompletnie sobie nie radzi, to wciąż należy do grona najlepiej opłacanych zawodników w Manchester United, no i inkasuje tygodniowo dwieście pięćdziesiąt tysięcy funtów. Odejście Francuza pozwoli więc Czerwonym Diabłom mocno odciążyć listę płac przed sezonem dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym. Martial od stycznia może prowadzić rozmowy z zagranicznymi klubami, no i zawrzeć z nimi wstępne porozumienia. Dziennik The Sun twierdzi, że zainteresowanie piłkarzem przejawiają dwa kluby z Ligę i ma być to A S Monaco oraz Olympique Marsylia. Francuz w ostatnich miesiącach był również łączony z transferem do Arabii Saudyjskiej oraz do tureckiego Fenerbahce. Zobaczymy, gdzie w końcu trafi Francuz, ale ja mam nadzieję, że zostanie w Europie i jeszcze da znać o swoich umiejętnościach. Piotr Zieliński. To będzie pierwszy potwierdzony transfer w dzisiejszym odcinku. Polak odejdzie za darmo do Interu Mediolan. Na kanale Czysta Piłka ostatnio dodałem jedenastominutowy materiał, w którym omawialiśmy sytuację Zielińskiego pod względem tego transferu, jak i całej jego kariery, bo był tam wątek, w którym stwierdziłem, że Piotr Zieliński nie wykorzystał w pełni swojego potencjału, no i ja mam wobec niego taki jakiś niedosyt. Polecam wam sprawdzić tamten odcinek, link znajdziecie w opisie, jednak teraz czas zupdate'ować cały ten transfer, bo jest on już potwierdzony przez samego Fabrizio Romano. Piotr Zieliński trafił do Napoli w dwa tysiące szesnastym roku. Łącznie w barwach drużyny z Napolu rozegrał trzysta pięćdziesiąt sześć meczów, w których strzelił pięćdziesiąt goli i zanotował czterdzieści sześć asyst. W zeszłym sezonie świętował z klubem zdobycie historycznego Mistrzostwa Włoch. W lato odrzucił ogromną ofertę z Arabii Saudyjskiej i liczył tym samym na propozycję przedłużenia kontraktu w Napoli. Tak się jednak nie stało i sytuację wykorzystał Inter Mediolan, który zaproponował Zielińskiemu nowy etap w jego karierze. Według Fabrizio Romano osiemdziesięciosześciokrotny reprezentant Polski dołączy do Interu Mediolan wraz z początkiem lipca. To będzie ostatnia szansa dla Zielińskiego, żeby wejść na swój najwyższy możliwy poziom i powalczyć o coś większego z Interem. Inter Mediolan to naprawdę mocna ekipa.
Grali w zeszłym sezonie w finale Lidze Mistrzów, także teraz, gdy przejście Polaka jest już potwierdzone, no to życzymy im powtórki i jak najwięcej sukcesów z nowym klubem Zielińskiego. Generalnie też bardzo ciekawą sytuacją jest to, czy Zieliński będzie miał podstawowe miejsce w Interze Mediolan, ponieważ nie jest to tak oczywiste ze względu na bardzo dużą konkurencję w tej drużynie i ze względu na to, że każdy pomocnik w Interze prezentuje naprawdę świetną formę. Jednak o tym porozmawialiśmy więcej w tamtym przytoczonym odcinku, także jak chcecie, to sprawdzajcie. Toni Kroos, legenda piłki nożnej oraz Realu Madryt. Niemiec jest związany z Realem Madryt od dwa tysiące czternastego roku. W czerwcu wygaśnie obecna umowa Niemca z Królewskimi, no i na ten moment nie wiemy, czy zostanie ona przedłużona. Nie wiemy też, czy zawodnik, gdyby nie przedłużył kontraktu, to czy zdecydowałby się na wolny transfer, czy też na zakończenie kariery. Co ciekawe, odpowiedzi na to pytanie nie zna nawet sam Toni Kroos. Pomocnik został zapytany na konferencji prasowej odnośnie jego przyszłości i tak brzmiała jego odpowiedź. Zawsze mówię wam prawdę i prawda jest taka, że nie wiem. Myślę o tym, co zrobić. Ciągle o niczym nie zadecydowałem. Można też powiedzieć, że bardzo się cieszę, iż wiele osób chce, żebym pograł rok dłużej. Cieszę się z tego, to zawsze pozytywny sygnał. Zawsze to lepiej niż na odwrót, gdy mówią, obyś już skończył. Czuję się dobrze, ale w tej sprawie prawda jest taka, że ciągle nie mam decyzji. Wcześniej Niemiec już przyznał, że zależy mu na tym, by karierę skończyć na jak najbardziej możliwym najwyższym poziomie. Dla mnie Toni Kroos już teraz jest ikoną tego sportu i biorąc pod uwagę jego słowa, to raczej transfer za darmo do jakiegoś klubu z Arabii Saudyjskiej to od razu możemy wykluczyć. Mam nadzieję, że Toni Kroos nie skończy kariery po tym sezonie, bo byłaby to bardzo duża strata dla futbolu. Niestety, no ale teraz wiele legend będzie powoli kończyć swoje kariery, no i zobaczymy, co będzie w sytuacji Toniego Kroosa. Jorginho, włoski pomocnik, ma umowę z Arsenalem, która wygasa również w czerwcu. Należy tu przytoczyć jego sytuację, ponieważ był to topowy zawodnik, który grał na tym najwyższym poziomie od wielu lat. Jorginho, podobnie jak wcześniej Toni Kroos, również zabrał głos w sprawie swojej przyszłości i tutaj przytoczę wam fragment jego odpowiedzi. Szczerze mówiąc, staram się cieszyć chwilą. Nie rozmawialiśmy jeszcze o przedłużeniu kontraktu, a ja chcę po prostu wygrywać mecze z Arsenalem. W umowie reprezentanta Włoch znajduje się opcja przedłużenia, ale no nie wiadomo, czy włodarze londyńskiego klubu z niej skorzystają, ponieważ sam trzydziestodwulatek już od dłuższego czasu jest łączony z powrotem do Serie A. Pomocnik jest wyceniany przez Transfermarkt na piętnaście milionów euro, no i jeszcze kilka lat spokojnie może pograć na tym dobrym poziomie. Także nawet jeżeli nie uda mu się osiągnąć porozumienia w kwestii przedłużenia kontraktu z Arsenalem, to na brak ofert nie będzie narzekać. W ogóle chciałbym, żeby kiedyś jakiś klub z Ekstraklasy wykorzystał okazję ściągnięcia jakiegoś topowego piłkarza za darmo, który oczywiście swoje najlepsze lata ma już dawno za sobą. Byłoby to coś bardzo interesującego, jak i przełomowego dla samej Ekstraklasy. No ale bądźmy szczerzy, brzmi to wręcz nierealnie. Luka Modrić, kolejna legenda na liście piłkarzy, którym w czerwcu wygasa kontrakt.
Jeszcze w listopadzie było bardzo głośno na temat informacji podających, że Luka Modrić po sezonie pożegna się z Realem Madryt na rzecz jednego z klubów Saudi Pro League. Już w zeszłym sezonie Saudyjczycy chcieli ściągnąć Modricia do siebie, no i o tym mówił nawet agent Chorwata, jednak na ten moment pomocnik nie chciał kończyć swojej przygody w Europie. Przygoda kapitana reprezentacji Chorwacji z Realem Madryt rozpoczęła się w dwa tysiące dwunastym roku. Wtedy królewscy zapłacili za niego Tottenhamowi trzydzieści pięć milionów funtów. Kolejne lata w stolicy Hiszpanii to nieustające pasmo sukcesów. W piłce klubowej Modrić zdobył wszystko, co tylko można było. Decyzja o pozostaniu na Bernabeu na kolejny sezon była dla Modricia kluczowa, no i aktualnie Chorwat wciąż dostaje wiele czasu na boisku i trzyma poziom. Ma szansę na wygranie z Realem La Ligi oraz Ligi Mistrzów. Modrić już teraz jest legendą. Był chociażby najlepszym piłkarzem FIFA, najlepszym piłkarzem UEFA i jest również zdobywcą Złotej Piłki. Także gdy zdecyduje się on zakończyć karierę, to również będzie wielka strata dla piłki nożnej. Ale jak to w końcu będzie z jego kontraktem? Również sam zawodnik otrzymał te pytania i tak brzmiała jego odpowiedź. Przedłużenie kontraktu z Realem Madryt? Nie czas teraz o tym rozmawiać. Żyję teraźniejszością. Skupiam się na tym, co mam teraz. Staram się cieszyć każdym dniem i każdą sesją treningową. Jestem w świetnym nastroju. Jestem w najlepszym klubie na świecie. Thiago Alcantara, kolejny legendarny już zawodnik. Niestety, Hiszpan od dłuższego czasu ma problemy z kontuzjami, przez co ucieka mu bardzo dużo czasu. Problemy zdrowotne trzydziestodwuletniego pomocnika są tak naprawdę jego zmorą od wielu lat. No, chociażby w jego aktualnej drużynie przez trzy i pół roku wystąpił w zaledwie dziewięćdziesięciu ośmiu spotkaniach we wszystkich rozgrywkach, opuszczając w tym czasie aż sto osiem spotkań. Kontrakt Thiago Alcantary z Liverpoolem wygasa w czerwcu i już teraz jest wiadome, że nie zostanie on przedłużony. W takim wypadku jest jedno pytanie, gdzie zobaczymy Hiszpana w następnym sezonie? Media podają dwa kierunki. Pierwszym jest oczywiście Arabia Saudyjska. Kluby z Saudi Pro League na pewno będą starały się pozyskać Alcantarę i można się spodziewać, że właśnie tam zagra Hiszpan. Jednak w ostatnim czasie hiszpańskie media, śledząc sytuację Thiago, zaczęły podawać informacje, że F C Barcelona będzie chciała ponownie zakontraktować swojego wychowanka. Wiadomo, jak często pomocnicy Katalonii są kontuzjowani i sam fakt, że Thiago to legenda Barcelony, miałoby się przełożyć na to, że zostanie wykorzystana sytuacja, kiedy można ściągnąć go za darmo. No a sam piłkarz, gdy jest zdrowy, to gra na bardzo wysokim poziomie i jeszcze kilka lat mógłby pograć w Europie, zanim zdecydowałby się na przykład na transfer do Arabii. Jeśli taki scenariusz by się spełnił, to Thiago znów mógłby grać w jednej drużynie ze swoim dawnym kolegą, czyli Robertem Lewandowskim, ponieważ ci dwaj grali razem w Bayernie Monachium, no i doskonale rozumieli się na boisku. Ta sprawa jest bardzo rozwojowa i jak w każdym przypadku to tylko można liczyć na to, że nie zdecyduje się on na transfer do Arabii Saudyjskiej. Adrien Rabiot. Sytuacja francuskiego pomocnika jest również bardzo ciekawa, bo dużo wskazuje na to, że po sezonie może trafić on do Bayernu Monachium. Juventus cały czas deklaruje chęć zatrzymania reprezentanta Francji, ale porozumienie do tej pory nie zostało wypracowane. No i właśnie tej całej sytuacji przyglądają się również inne kluby. Jak informują różne media, to zainteresowanie angażem Rabiota wykazuje chociażby Bayern Monachium. Thomas Tuchel już kilka miesięcy temu zażyczył sobie wzmocnienia w postaci środkowego pomocnika. Było bardzo blisko transferu João Palhinhi, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło.
Podczas styczniowego okna transferowego to Bawarczycy ponownie próbowali zrealizować ten cel, jednak tutaj było już więcej kandydatów, ale ostatecznie żaden z nich nie trafił na Allianz Arenę. Na liście życzeń Bayernu do środka pola znajdują się tacy piłkarze jak chociażby wcześniej wspomniany Palhinha, Zubimendi, Redondo czy właśnie Adrien Rabiot. Gdyby udało się przekonać do przeprowadzki Francuza, to mówilibyśmy wtedy o hitowym transferze. Rabiot to naprawdę świetny pomocnik, który jest wyceniany na czterdzieści milionów euro. Ogólnie będzie to trzeci raz w jego karierze, gdy będzie on wolnym zawodnikiem. Możliwe, że do gry o ściągnięcie Rabiota włączą się drużyny z Premier League albo finalnie Rabiot zostanie w Turynie. Standardowo to odpowiedź na to pytanie poznamy w przyszłości. Na sam koniec należy przytoczyć sytuację Kyliana Mbappe, bo również jest to piłkarz, który może odejść za darmo, no i tak się stanie. Ostatnio wrzuciłem post dla mojej społeczności na YouTubie, w którym informowałem was, że kolejnego odcinka na temat Mbappe już nie będzie. Wszystko dokładnie zostało wyjaśnione w poprzednich materiałach, dlatego tego odcinka nie chciałem promować Kylianem Mbappe w koszulce Realu Madryt, bo wiem, że wielu ludzi ten temat już bardzo męczy, a ja sam przecież wam wszystko już dokładnie na temat tego transferu powiedziałem. No i tutaj nie dzieje się nic nowego i sprawdza się scenariusz, który omawialiśmy. Ale z racji tego, że Kylian jest również piłkarzem, który może odejść za darmo, to muszę przytoczyć tutaj jego wątek. Ogólnie to następny materiał związany z Francuzem powstanie dopiero wtedy, kiedy zostanie już oficjalnie ogłoszone jego przyjście na Santiago Bernabeu. A to się stanie już niedługo. No i skąd ta moja pewność? Chociażby z samej wypowiedzi Kyliana, którą dokładnie omawialiśmy i która wręcz sugeruje, że doszedł on do porozumienia z prezesem P S G, by chronić interesy klubu. Ale to tak w bardzo dużym skrócie i oczywiście nie tylko ze względu na to, ale jak pamiętacie, to przytoczyłem wam sytuację, która zakładała, że wszystko jest już dogadane, a transfer nie będzie ogłoszony aż do końca sezonu, żeby nie wpływać bezpośrednio na kluby, a zwłaszcza na P S G. Na P S G, które przecież rok temu zmagało się z ogromnym kryzysem i kiedy było wiadome, że z Paryża odejdzie chociażby Messi czy Neymar, to wtedy było naprawdę już nieciekawie. Ale no dobra, ja to tylko tak w bardzo dużym skrócie przytaczam, bo z tego co widzę, to scenariusz realizuje się w stu procentach i wszystko wskazuje na to, że właśnie tak to wygląda. Jak chcecie się dowiedzieć więcej szczegółów, to oczywiście odsyłam was do filmu Mbappe, zostawię w opisie link, ale chodzi o to, że wszystko co było tam mówione jest aktualne i raczej tutaj się nic nie zmieni, także cieszę się, że informowałem was o tym na bieżąco, no i mam nadzieję, że mam rację, bo trochę głupio by było, gdyby władze P S G znowu zaproponowały Kylianowi astronomiczne pieniądze. No i nic by z tego transferu nie było. No i oczywiście, że jest taka opcja, ale na ten moment wszystko przebiega tak, jak wam wtedy mówiłem. Także tak to wygląda, ale ciekawi mnie, co wy sądzicie na ten temat. Na wasze opinie oczywiście czekam w komentarzach, także dajcie znać. Dobra, ten odcinek wyszedł nam trochę dłuższy, ale żeby być jak najbardziej dokładnym, to tutaj prezentuję wam grafikę, która zawiera zawodników, którym również kończy się kontrakt w czerwcu, ale no po prostu nie mam czasu, żeby każdego z tych zawodników omawiać po kolei, bo ten odcinek byłby po prostu za długi. Piszcie w komentarzach również, który transfer za darmo dojdzie do skutku i który będzie najlepszy. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i dziękuję za oglądanie do końca. Standardowo, jeżeli chcecie pomóc mi w rozwoju, to poproszę was o lajka dla zasięgu i subskrypcję, jeżeli jesteście tu nowi.
Sorry też, że powtarzam to w każdym odcinku, ale serio zależy mi na tym, żeby nasza społeczność cały czas się to rozbudowała, bo bardzo mi miło się patrzy na to, jak jesteście zaangażowani, jak piszecie komentarze i tworzy się nam naprawdę bardzo spoko społeczność. Także z góry za to wszystko dziękuję. To tyle ode mnie na dziś, słyszymy się już niedługo, także trzymajcie się i na razie.